Cześć, witajcie na kanale motoinfo.pl. Dzisiaj naprawimy sobie taki oto zegareczek Esperanza, bo bardzo szybko rozładowują się bateryjki. Tu idzie z tyłu taka bateryjka, zwykła R6. I ten zegarek tak raz na 2 tygodnie potrzebuje wymiany bateryjki. A inne zegarki mam w mieszkaniu i tą baterię wymieniam to raz na 2 miesiące czy na 3 miesiące. I tak sobie pomyślałem, że te wskaźniki, bo tutaj jest wskaźnik do wilgotności powietrza, a tu jest wskaźnik do temperatury otoczenia. I tak sobie pomyślałem, że właśnie te wskaźniki pobierają najwięcej tego prądu, napięcia prądu z tej baterii. Plan jest taki, że musimy sobie zdjąć tą pokrywę. Ona jest tutaj na takie zaciski, zatrzaski. Zdejmiemy tę pokrywę i kabelki pewnie tu jakieś idą, to się je przetnie. Mam tutaj o takie specjalistyczne nożyczki i się przetnie te kabelki i już będzie pobierało mniej prądu. Także, a jeszcze jak tutaj Wam źle pokazuję te wskaźniki, na przykład wilgotność, i chcecie sobie jeszcze zsynchronizować temperaturę otoczenia, to macie tutaj na taki malutki śrubokręcik o śrubki. I te śrubki w zależności od tego, jak chcecie sobie nastawić, możecie sobie regulować. Dobra, no to co, ja biorę się za rozbieranie tego zegareczka. Będziemy potrzebować śrubokręcika i trzeba te zatrzaski jakoś podważyć. Kurde, żeby tego nie złamać. To jest takie wiotkie. Jak ja bym tu z tej strony zaczął to robić. O, tutaj jest. Dobra. Ale to będzie nam wchodziło. Co, trzeba do góry podnosić, tak? No tak, i pyki do góry. Tak. I do góry jakoś. Dobra, to już mamy dwa, żeby to nam tylko nie zatrzasnęło się znowu, dobra. Tak Chińczycy pomyśleli, żeby nie robić mi trudności z rozbieraniem takich rzeczy. <laughs> Dobra, mam 5. Ale o, widzicie, tu jak tu wyjąłem, to tu wskoczyło. No dobra, już. Otwieramy to wciorty. I co mamy? Ty, ja myślałem, że ta tarcza zostanie. To żeby to zdjąć. Kurde, to jest większa filozofia. To teraz trzeba wyjąć baterię na pewno. Na 100% trzeba baterię wyjąć. To ja to na dół położę, bo się jeszcze rozwali się jeszcze.
Co tu mamy jeszcze? No górę trzeba zdejmować, jak nic. Wziąłem sobie dziesiątkę kluczyk, bo myślałem, że to jest dziesiątka. To jest chyba jakaś jedenastka albo dwunastka, czy dziesiątka to jest. No jedenastka jak nic. A to pewnie jest jakoś lekko zakręcone, to weźmiemy to klapcęgami, jakoś ściśniemy tą śrubkę, nakrętkę i powinno pójść. Żeby tych wskazówek nie uciąć. Kurwa mać. Zaraz coś zjebie pewnie. O, o. Zeszło. Dobra, to zeszło. A to? To nie wyjdzie jakoś. Czekaj, to jest na wcisk chyba jakoś. Na wcisk to jest jakoś? Pokaż. Nie wiem, jak to jest zrobione. Na wcisk chyba. Dobra, weźmiemy to, złapiemy tak o klapcęgami. I spróbujemy to do góry wziąć. O, schodzi, pyk, jedna zeszła. Na wcisk, na wcisk to jest. Dobra, teraz druga. Poszła druga. Kurde, potem weź to ustaw. To nic, jakoś się ustawi. To trzeba tarczę odkręcić. No jaki to jest kluczyk? No dziesiątka, mówiłem, że dziesiątka, to nie. O, poszło. Dobra. Taką podkładeczkę mamy. Wszystko w jedno miejsce, bo zaraz pogubię wszystkie sprzęty, dopiero będzie. Teraz to trzeba wyjąć. Dobra, to nam wyszło. Ty, to jak tu nie ma kabelków żadnych? To na jakiej zasadzie tam to kurwa działa? To co ty chcesz przecinać tutaj? Jaka wtopa, ja pierdolę. Ty, to jak to działa? To jakaś lipa, te wskaźniki są, czy co to jest? Jak to się rozbiera? Wziąłby to popchnął, ale to się zaraz zepsuje. Czy ten zegarek tak musi być? Ja pierdzielę, ja myślałem, że ten. <laughs> Że to jest połączone z baterią. <laughs> Myślałem, że to jest połączone z baterią, a to nie jest połączone z baterią. Myślałem, że to jakieś kabelki idą do tych zegarków, o. I wezmę tą, przetnę te kabelki, będzie już mniej tego prądu zużywało. A to samo to tak zużywa ten prąd. No to co, ja tu nie rozbiorę tego, bo to jest cały ten zegarek, cały mechanizm tego zegarka, to ja tego nie, przecież nie rozbiorę tego.
Ja pierdzielę. Czy to składać od nowa? A idź pan z tym w chuj. No dobra, to składamy to od nowa, jak tu nie ma kabelków żadnych. To tak było, nie? Tak było. Ale jaja. Ja pierdzielę. Ja myślałem, że to kabelki będą jakieś. Dobra, jestem po wymianie baterii, składam to w ciortu. Bo ja myślałem, że to coś będzie do przycięcia, a tu nic nie ma do przycięcia. Jest ta podkładka. Nakrętka na dziesiątkę, kluczyk. Paluszkami najpierw, delikatnie, aby na gwint trafiło. Tu trzyma, o tu są takie ząbki są, takie wystają cycki takie, kijki takie i trzymają ten zegarek. Dobra, dokręcamy teraz tak z wyczuciem, żeby nie przesadzić, bo nam tarcza pęknie. <laughs> O Jezu. To dzisiaj dałem pokaz, naprawdę. Dobra, trzyma się. Jeszcze trochę przykręcę. Dobrze je. O, dołek trochę się zrobił. A to nic. Się lepiej będzie trzymać. <laughs> Dałem popis, masakra. <laughs> O Jezu. Teraz to najpierw. Teraz to trzeba nałożyć jakoś. To jest tak. Trzeba to nabić po prostu. Weź te nożyczki jakoś. Duś to. Ale to musi... Czekaj, bo to nie ta chyba jest, tak? A nie, to ta jest, bo ta jest ta większa. Nabije się ją taką. O. No i o, już jest. Trzyma się. Wlazła. Ten mnie zegarek wkurza, bo on strasznie głośno chodzi. Jak się baterie wyczerpują, to on takie coś robi. I tak pyka. Siedzicie sobie, a on tak. Tak pyka. A to wkurwiające jest. Dobra. Mamy teraz to wszystko, to nic nie tak, nie? Ty kurwa idioto jebany, mówiłem, że jakaś inna jest ta wskazówka. Ja pierdolę. Zdejmij to weź. Dobra, teraz ta. Ta największa jest. O, weź się naciśnij. O, idzie. Dobra, trzyma się. Nie spadnie? A weź się tak jeszcze paluszkami tak dociśnij.
Pazurkami. No dobra, trzyma się. Tu trochę muszę do góry wygiąć, bo się wygięło. Trzyma się i teraz ta trochę większa, ta średnia taka. Wezmę też paluszkami. Dobra, wlazła. O, jest git. I teraz ta od mierzenia sekund. Te wszystkie wskazówki są z aluminium chyba, bo są takie metalowe, ale takie dość miękkie. O, dobra. O, jakie przyspieszenie! <laughs> Jakie jaja! Czekaj. O, nie idzie, w tą stronę poszło, w to nie chcę iść teraz. <laughs> Jak Warburg. <laughs> Przyspieszamy robotę. Heniek, pracuj szybciej, kurwa. <laughs> Dawaj. Nie, nie Tadziu, będę wolno pracować. Dobra. To jest zakręcone, teraz trzeba... To trzeba teraz wyregulować jakoś. To z tym. Tak jest w pokoju ile stopni masz tam za 20, nie? Nie więcej nie masz. Grzejnika nie używasz, bo prąd drogi. Weź to ustaw. Na 20 tam... O, 23. Gdzie? 25 to nie ma na pewno. Prąd za drogi. Gdzie ta kurde jest ta śrubka? To takie małe wszystko. To jeszcze weź tam. Dodaj trochę, ile jest? To jeszcze za dużo jest. No za dużo jest, przecież ci mówię. Dobra, walić to, bo ja tego nie ustawię, to jest jakieś chińskie. Jezu, jeszcze raz połamię ten zegarek. Dawaj, wsadzamy to. Ja pierdolę. Dobra, a to jakaś różnica jest? Góra, dół? Nie ma żadnej, dobra, to lecimy. Byle jak, tak o. A na zatrzaski trzeba trafić przecież. O, zatrzaski tu są w tym miejscu. O, jest, git. Bateryjkę wsadzamy. Tu je plus, tu je minus. O, i ustawimy teraz. Idzie? Działa, ale zobaczcie głośno.
Głośno chodzi strasznie. Wezmę go jakoś może gdzieś o tu watą szklaną wytłumię, albo taką watą kosmetyczną o tu wyłożę, go tak wytłumię. Żeby tak nie chodził głośno. No i dobra, no w dzisiejszym odcinku to by było tyle. Miała być jakaś tam naprawa z przecinaniem kabelków, ale się nie udało, bo myślałem, że to jest połączone jakoś tutaj kabelkami. <laughs> Mówię, te dwa czujniki od tych wskaźników są jakimiś kabelkami połączone i tak mówię, przetnę je pyk, pyk tutaj, już tej baterii będzie mniej zużywać. A to są jakoś inaczej te wymyślone wskaźniki. Pewnie to są na takich, te sprężynki się rozszerzają i kurczą w zależności od ciepła. Tak to działa przynajmniej, ja tak myślę, że to tak działa. Dobra, no to z mojej strony to tyle. Widzimy się już w następnym odcinku. <laughs> Trzymajcie się, cześć.